Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z FIFA 16. Dzisiaj postanowiłem na mój warsztat zabrać skład. Skład, który jest słaby, ale nie chodzi tutaj o najniższy overall, a chodzi o ich fizyczność. Więc jeżeli interesuje was, kto w tej Fifie jest po prostu najmniej fizyczny, zapraszam was serdecznie. Zaczynamy od bramkarza, no ale jak bramkarza tutaj zakwalifikować pod względem fizyczności, jeżeli on nie ma tej kategorii na swojej karcie? Otóż wystarczyło sprawdzić jego siłę, a właśnie w sile Polaczek ma najmniej. Kolejnych zawodników będzie już widać gołym okiem, bo oto przed nami O'Kelly, 44 overalla, no nie najwięcej, ale rocznik 9-7, fizyczność 40 na prawej obronie. No, może to nie jest najważniejsza pozycja, jeżeli chodzi właśnie o fizyczność, jednak radzę troszeczkę popracować. Przechodzimy do dwóch środkowych obrońców, którzy zdecydowanie bardziej powinni pomyśleć, na jakiej pozycji chcą występować, bo właśnie ta tutaj wymaga od zawodnika naprawdę bycia silnym, żeby przepchać, żeby zatrzymać. No oni za bardzo nie pokazują właśnie tych cech. Mamy Alesewicza 51 overalla, 43 fizyczności oraz Hiton 48 fizyczności. Panowie, bywało lepiej, więc radzę się poprawić. Czas na naszego lewego obrońcę, 37 fizyczności. Zabójczo dużo. Lewy obrońca Aristote Ndongala. Jak myślimy o środkowym pomocniku defensywnym do naszej drużyny, to myślimy Matic, Wanyama, tak żeby był ogromny, żeby zatrzymywał te piłki. Ismail Ayaz jednak zaprzecza temu, bo ma 175 cm wzrostu, 44 fizyczności i 52 obrony. No, nie chodziło się na siłownię przed treningami i po treningach. Przechodzimy do moich perełek, czyli troszeczkę do ataku. 29 fizyczności nasz prawy pomocnik. Nawet nie wiedziałem, że tyle można mieć w FIFA, a tu proszę bardzo, zaskoczenie. 3 gwiazdki sztuczek, 165 cm wzrostu, urodzony w 97 roczniku. Bertaccini, Belg, nie ostatni, 55 overalla, trafia jako prawy pomocnik. Lewy skrzydłowy Henrique i tutaj, uwaga, 85 rocznik. No to wydawałoby się, nabrał już masy przez lata. A tutaj 31. Fizyczności, nie lat. Chociaż lat w sumie też. Powoli. No okej, czas na naszego SPO. Jest to Musonda, 96 rocznik, 27 fizyczności. Zawodnik, Belg z właśnie Chelsea. No z Hazardem będzie się zgrywał idealnie, o ile troszeczkę popracuje, bo na przykład ma jeszcze 17 obrony. Te statystyki, pomimo tego, że jest środkowym pomocnikiem ofensywnym, powinny być lepsze. I tutaj będzie całkiem ciekawie. Mamy rocznik 9-0, mamy o 185 cm wzrostu, czyli naprawdę wysoki zawodnik, a nagle 36 fizyczności, 91 tempa. No musi być zwinny, musi być szybki, ale Mebrahtu, gol gol, o, to mi się bardzo podoba, gol gol. No ale może okazać się świetną kartą, a ta fizyczność może nie mieć tak naprawdę wpływu na to, jak będzie grał. No i kartą numer 1, która pojawiła się na Futheadzie pod względem fizyczności najsłabszej, to Henares, 27 fizyczności, 170 cm wzrostu, 93 rocznik.
No i napastnik. Może napastnik. Wymagałoby się od niego troszeczkę fizyczności jednak. Może radzi sobie równie dobrze i bez tego. To co, moi drodzy, tak wygląda cały skład. Zgrania tu niewiele, ale mamy jakże osobowości, jakże silne. Oczywiście nie przepuszczę okazji przetestowania ich, a trafiam na skład koreański. O, całkiem ładnie to wygląda. Pod względem oczywiście tutaj połączeń między nimi. Ależ obrona! Ależ obrona! Bardzo ładna teraz w czwartej minucie. Nasz bramkarz, pomimo tego, że słaby, broni perfekcyjnie. Okej, jeszcze podanie górą. Tutaj mamy... Ależ uderzenie, jeszcze jeden strzał i to mogła być bramka w 17 minucie, ale nie trafiamy. O, teraz jest Santos, dobra sytuacja i to jest bramka. Nie wiem, czemu mój bramkarz się położył. Chyba mu się coś pomyliło. 1-0 w 18 minucie. Ajajaj. Ależ prędkość! No nie! I na szczęście nie trafia. No nie, Shunwing Wok. Wok. Ale huu! 45 minut za nami, a nasz przeciwnik wygrywa, aczkolwiek nie powiem, żeby było to jednostronne spotkanie tylko dla niego, bo też jakieś swoje szanse miałem. Miejmy nadzieję, że uda się jeszcze wykorzystać jakieś, jeżeli nadarzą się w następnej połowie. Także rajdzik od początku. Uderzenie z daleka i to było takie... No ładna bramka, 56 minuta. Chciałem tylko powiedzieć, to tak wiecie, o uderzę, no co, dobra. Nie będę się tłumaczył. Okej, to było ładne. Uderzenie. Mamy bramkę na 2-1 w 62 minucie. No tego się nie spodziewałem, aczkolwiek nie wiem, kto strzelił, powiem wam szczerze. Musonda, czyli nasz środkowy pomocnik ofensywny, bardzo, bardzo dobrze. Nie popisał się ani razu w obronie oraz swoją fizycznością, ale za to w ataku. Genialnie, 2-1. No i czy tu jest szansa na powrót? Jest, wyciągnęliśmy to, piękna obrona. Nie, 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 3-1 w 87 minucie, kiedy miałem jeszcze chociaż ten troszeczkę nadziei, że uda się to wyrównać. Jonbit Garam strzela bramkę, a ja muszę obejść się smakiem i strzałem z her... O, ale powalczył teraz troszeczkę. To się chwali, to się chwali, to też się chwali tutaj. Słupek. Nie, nie, uderzenie z daleka, ale broni, naprawdę świetnie broni ten bramkarz. Na tyle co mógł, to powiedzmy, no oprócz tej jednej bramki się położył, to obronił. Ale moi drodzy, niestety i tak przegrywamy 3-1, chociaż ta jedna bramka dla mnie i tak jest sukcesem, bo była ładna, była zespołowa i pomimo ich słabej fizyczności dali radę. I to jest najważniejsze, powalczyć. No, przed nimi jeszcze wiele pracy nad swoją fizycznością, a ja wam dziękuję bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić... No, troszkę jeszcze im zostało pracy nad swoją tężyzną, ale mam nadzieję, że to tylko kwestia czasu. Tymczasem ja dziękuję wam bardzo za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i widzimy się już następnym razem w kolejnym materiale na moim kanale.